Witam wszystkich, z tej strony Piciu. Jestem teraz w Sławnie, jadę w kierunku Gdańska z maszynkami. No raczej będę tutaj przejeżdżał, jak się nie mylę, koło gospodarstwa Joker Farm. Zobaczymy, może coś będzie widać. No, musi gdzieś być tu, ale dokładnie nie wiem gdzie. No, może już minąłem nawet. No, jak człowiek patrzy na drogę, to nieraz nie zwraca uwagi. Stanąłem sobie na pauzę i tak sobie przypomniałem. Tutaj mamy takie fajne śmigiełko, elegancko, długie. Sorry za brudną szybę, ale nie miałem kiedy przemyć. Pomyślałem sobie o Iwonie Blecharczyk. Bym powiedział, że to może ona, ale ona je jeździła w firmie tak. A zresztą w tej chwili kupiła sobie Volvo sama. Czarne Volvo, samochód z przyczepą. I otworzyła własną firmę Imagination. Imagination, jakoś tak. Nie chcę przekręcić, żeby nie było. No kiedyś woziła śmigła dla firmy, tak. No teraz jeździ nowym czarnym Volvem, ładnie pomalowanym, elegancko. Jest samochód z przyczepą, pod plandeką. No ja mam podobnie, bo też samochód z przyczepą można powiedzieć, ale nie pod plandeką. <laughs> Trochę inaczej. Też na tandemie. Przejazdowy. Ona też ma przejazdowy, tylko musi tam burtę otworzyć na przejazd. Ja niestety mam w pełni przejazd. Co prawda długiego ładunku całkiem nie mogę położyć, no bo niestety się łamie. A tu mamy ładne te śmigiełko. Zrobiłem sobie tutaj kawkę.
Bo po dziurach właśnie się zapalam.
Widzę, ładowareczka już jest. Już czeka.
Dobra, tak staniemy do ładowareczki. Dobry. Tak może być, nie? Numer. Jaki my tu mamy numer? 66.
Wszystkie pana?
Wszystkie po kolei. Przynajmniej nie miałbym już problemu dalej. <laughs>
Trochę sobie tam pan postał, nie?
Kurde, no 3 godziny straciłem, nie? Na tej S5, dobry.
O, to kurde.
Kurde, no masakra, nie? Jestem 3 godziny w plecy, nie?
No.
Jakby nie patrzeć.
To która nasza?
Prawdopodobnie ta. Pójdę tylko numer sprawdzić. Wy macie szóstkę, nie?
Tak, tak. A, no tak, a to są ten.
Te są ósemki. Ta.
To od tamtej strony przegrać?
Obojętnie. Może być od tamtej, bo tamtej chłopacy też mi wkładają. Dobrze, weź weszło, a wyjść nie chce?
To jest dzisiaj dzień na wywózkę
Tak, dokładnie.
przystawek.
Póki chwila jest, nie?
No to.
Teraz wyciągnę.
I co w końcu targi będą, czy nie będzie?
Tak jest. Już są, od dzisiaj.
Tak?
No, od dzisiaj już są.
Bo myślałem, mówię, pewnie będzie, że przywieziecie aż po targach.
<laughs> Od dzisiaj się zaczęły, znaczy my już zawieźliśmy wszystko, nie?
Bo
Ale teraz od dzisiaj się tam zaczęły.
kiedyś tu przedstawiciel był, to mówił, że raczej nie będzie, bo ta pandemia jeszcze.
No kurde, tak nie do końca każdy wiedział, nie? Czy będzie, czy nie będzie, ale no odbywają się.
No dobrze.
Nie? Jedziecie?
Myślę, że pojedziemy. W niedzielę, jak będzie ładna pogoda.
Sobota, niedziela? A w niedzielę też mam niby być. <laughs>
Na niedzielę pojedziemy, zobaczymy. Po co tu w te dwa miejsca?
Dokładnie w te płozy, nie? W te fabryczne mocowania, nie? No to później się zdejmuje, nie? Do kombajnu zaś.
Jak się podkacze.
Dokładnie. A jaki kombajn do niej?
Mamy dzisiaj mechanika Lexiona. No.
Lexiona. A, stoi faktycznie.
Mamy mechanika, który dzisiaj go tam ogarnia.
To ósemkę trzeba było wziąć.
No.
<laughs>
To i tak, że to się udało, że ogarnąć, bo tak nie było w planie.
Aha. Nie ma.
Nie było w planie kupna, a później na szybko to tak już chłopaki się postarali, że w ogóle jest, nie?
Aha, w planie nie było. Ciężko? Aha.
Ktoś tam zrezygnował.
No, bo każda przystawka tam jakieś do przyrządu ma kurde przymocowanie, nie?
Tak. No, także.
Żeby była możliwość zahaczenia do kombajnu, nie?
Tak.
No. No tak to by było ciężko.
Tak, no chodzi w ogóle o ten, o to złącze tam.
Dokładnie, no.
No tam ma pasować, także. Ale nie wiem, czy to będzie jakieś uruchomienie, czy ktoś przyjedzie na uruchomienie?
No chyba pod to jest. Na pewno. Na pewno, no.
Przyjedzie ktoś od was ktoś.
No najlepiej do nich tam zadzwonić, jakby tam trzeba było już mniej więcej w kukurydzę, nie?
No, no. No ten mechanik tu jest, ale on to jest od Schneidera, nie? To on tam robi swoje, ale on przezbraja go teraz na kukurydzę nam, tak.
Aha, aha. Na kukurydzę. No, no.
Pierwszy przegląd po 100 godzinach i na kukurydzę.
I na kukurydzę.
Już od rana dzisiaj.
Kiedy zaczynacie kukurydzę? Jeszcze tak...
O, jeszcze.
Jeszcze trochę, nie? Mokra jest, nie?
Jeszcze u nas prędzej będzie słonecznik.
Ach, słonecznik prędzej.
Bo słonecznik mamy też.
Aha. Dużo tego słonecznika?
20 hektarów.
20 hektarów.
No.
No trochę jest, nie?
Też tam jakieś przezbrojenie powinno być na ten słonecznik, ale
<laughs> Trzeba spróbować, tak.
spróbujemy tak. Zobaczymy, nie? No dobra, podjeżdżam, nie?
Dobra. No to jak podjedzie bliżej, nie?
Już tam idę do niego.
Tych pługów nie trzeba zabrać?
Nie!
Nie wiem, czy nie lepiej od tamtej, bo od tamtej bliżej dojedzie.
Jak chcesz. Może być.
No.
Bo mówię, wózkiem mi wkładają od tej czy od tamtej, nie? Także nie ma znaczenia, nie?
No, nie, od tamtej, od tamtej.
No dajemy od tamtej, nie ma problemu.
No przejedzie bez problemu. Od siebie widzę troszkę, dobra. Trochę niżej. Dobra, trochę wyżej. Dobra. Powoli. W tamtą stronę. Dobra, prosto. Prosto, dobrze.
Ładnie idzie.
Dobrze. Powolutku.
Dobra.
Dobra.
Leko do góry. O. Ładnie przystaweczka już jest na miejscu. Teraz tylko chłopaki przyjadą uruchomić. Ładowarka Skorpion.
Już sobie tu porozkładam.
Już dobrze.
Bardzo ładnie.
To znaczy to tam odkręcamy później, ale to jest do zwrotu czy jak?
Tak, tak. Nie.
Nie, nie, to zostaje.
No.
Ale to co, jak przyjadą na uruchomienie, to wtedy już.
Tak, oni odkręcą to, nie? O. No to jest tylko do transportu, nie? I do zdjęcia. <laughs>
To jakieś papier, jakieś...
Tak, mam, no. Jeszcze noże tam mam dodatkowo, nie?
A, noże, tak.
Dokładnie.
Lubiński się postarał.
<laughs> Dokładnie.
Michał!
Nie ma go, zniknął.
Proszę.
Nie chcę przed kamerą być. <laughs>
No, ósemka byłaby fajna, ale to większe pieniądze i
Nie? No lekcjona tym bardziej, nie?
no.
No większe trochę, nie? No wiadomo, nie? Dwa rzędy więcej. <laughs>
Z jednej strony tak, ale z drugiej strony to musi być dwie przyczepy, jedna z jednej strony, druga z drugiej, a tak to wszystko jest, wtedy jedziesz tam z powrotem i
No, no, no. I pasuje.
wydaje mi się, że jest lepiej, nie? Bo jest,
To już zależy nieraz od siewnika też, nie? Bo jak 6 rzędów sieje, no to lepiej, nie?
no też 6 rzędów mamy siewnik sześciorzędowy, także pasuje ładnie w rządki, no jest dużo lepiej, nie?
No. No też może być szóstka, to wtedy, no, dokładnie, w rzędy, nie?
No to jemy z tym, z GPS-em to tam nie ma problemu, nie? Bo to tam
Bo jest równo w miarę, no. To pomaga jednak, nie?
jest. Tak, to super sprawa.
Byle nie przysnąć na końcu. <laughs>
To jest, <laughs> ale fajna sprawa, znaczy i to wysiewanie takie
Dokładnie.
co do centymetra, no naprawdę.
No, to słyszałem też właśnie, że do centymetra, nie?
To jest to udogodnienie rolnictwie.
Jednak, nie?
Tak.
No.
Fajna sprawa.
Dobra, to idę po papierki.
Dobra.
Jestem na to, że po tej kąpieli.
Tutaj mam kod rabatowy za 200 zł do wykorzystania we sklepie. Sklep korbanek.pl. Z tyłu instrukcja obsługi. <laughs> A tu będę miał papierki do podpisu, nie?
Dobrze.
To może położymy na stolik.